Ja bym chciał panu posłowi odpowiedzieć, że na to słowo nawet PSL, to chciałbym podkreślić, że PSL w przeciwieństwie do środowisk wolnościowych, jakim się wytytułujecie, ma odwagę brać odpowiedzialność za Polskę, a nie siedzieć w opozycji, wiecznej opozycji i czekać i tak jak pani poseł powiedziała, obiecywać swoim wyborcom wywrócenie stolika do góry nogami. No tak ja przyłączę się wyjątkowo jak w tej dyskusji z panią poseł. Czekam, czekam na ten moment, jak wy będziecie ten stolik do góry nogami obracali.
Jedno słowo.
Wtedy może się naprawdę okazać, że każdy z każdym będzie w stanie się dogadać, jak wy będziecie swoje dziwne rozwiązania próbowali nam wprowadzać.
Chciałbym szanownemu panu przypomnieć, że to Konfederacja spotkała się z premierem Mateuszem Morawieckim podczas tego dwutygodniowego rządu. To delegacja Konfederacji usiadła do stołu i rozważyła możliwość współpracy, więc naprawdę wytykanie, że Konfederacja marzy o siedzeniu w opozycji, jest głębokim nieporozumieniem.